Wybieram jakość, uwielbiam super ceny.
Podaruj bliskość na święta. Przynieś stary telefon do T-Mobile, a Xiaomi 15T kupisz w ofercie z abonamentem 99 zł. Zapraszamy do sklepów i na t-mobile.pl.
Seba, A wiesz, skąd się biorą takie wymarzone, trafione prezenty?
No? Z Media Expert. Zobacz, konsola Nintendo Switch 2 w zestawie z grą Mario, bukiet róż Lego, figurka Spider-Man z efektem przemiany, neonowy tor Hot Wheels i wiele innych zabawek w super cenach.
Idealne prezenty dla dzieci małych i dużych znajdziesz w Media Expert. Odkryj kultowe zabawki w super niskich cenach.
Mieszkam w Toruniu, ale nikt mnie nie nazwie starym piernikiem.
Stosujemy witaminę Senior D3, więc to jasne jak słońce, że jesteśmy pełni energii.
To prawdziwa gwiazda wśród witamin dla seniorów i do tego w dobrej cenie.
Suplement diety Witaminer Senior D3 to zestaw witamin i minerałów stworzony z myślą o seniorach. Wzbogacony aż o 2000 jednostek witaminy D, która wspiera układ odpornościowy.
Kopernik też stosowałby Witaminer Senior D3.
A dla wsparcia prawidłowego widzenia seniora, zawierający witaminę A, nowy Witaminer Senior D3 z luteiną. Więcej informacji na witaminer.pl. Aflofarm.
Marian, Mariolka się zastanawia, gdzie najlepiej zrealizować bon dla nauczyciela na zakup laptopa. No to ja jej mówię, że oczywiście w Media Expert.
No dokładnie, mają duży wybór laptopów z bezpiecznym systemem Windows 11. I uwaga, dodają prezent za złotówkę. Program antywirusowy, myszkę i voucher o wartości 150 zł.
No tak, a do tego laptop skonfigurują i przygotują do pracy.
Ale musi się śpieszyć. Bon dla nauczyciela można zrealizować tylko do końca tego roku.
No, więcej w sklepach i na mediaexpert.pl.
Jednym z celów programu Fundusze Europejskie na Infrastrukturę, Klimat, Środowisko jest lepszy dostęp do opieki psychiatrycznej. Z czym to się wiąże? Pytamy eksperta, panią Małgorzatę Iwanicką-Michałowicz z Ministerstwa Zdrowia.
Dzięki planowanemu wsparciu w wysokości prawie miliarda złotych pacjenci w każdym wieku będą mogli szybciej skorzystać z pomocy specjalistów, terapii i pomocy środowiskowej. Powstaną m.in. nowe centra zdrowia psychicznego, a już istniejące zostaną ulepszone i wyposażone w nowe sprzęty.
Audycja dofinansowana przez Unię Europejską.
Po reklamie.
Radio Z i już.